Mama, zobacz.
A to są też drania gry, wiesz?
Nie, nie baw się tym.
To są drania gry.
PS2.
Co cię miał?
To są Pegasusy jeszcze chyba.
Czemu one tak mrugają? Moje oczy. No co to? Ej, zobacz!
Takie kiedyś były konsole, wiesz?
A co to są za...
Na dyskietki.
Jakieś są zadania. Ja to mam.
Jest, mam pierwszy poziom.
Mogę pograć.
Jest.
O.
Ej.
Tego oryginalnego Pegasusa to ja miałem, Monia. Monia.
Tak?
Tego tutaj, no.
Nie.
Muszę najpierw
Tego.
Te duszki gonią? Tego nigdy nie...
A ja w takie czołgi grałam kiedyś.
Tak gonią.
Tak. No, to są te same gry na wszystkich Pegasusach prawie było.
Star Warsy.
Podjedź.
Co to jest? Ja to miałem! To miałem kiedyś to. Ja to miałem, tata.
Mhm.
Ja to miałem. To jest fajna gra. Cena. To będę miał. No to jest lepszy.
Co?
To jest lepszy niż Olego.
A co to jest?
Ja na samoloty.
Jak to? Co? Jak to działa?
Ja na samoloty.
Ja klikam.
Leży. Umarłem. Życie.
Jaką miałaś tą?
O, życie.
Z tych?
Dwa życia. O tak.
Mogę w to pograć?
Tą.
Ja też to miałem.
Ale... A co to chodzi? Co to?
Nie wiem. Czekaj się to.
Co?
Ale czekaj.
Co to jest?
Ej! Automaty.
Takiego czegoś to ja już nie znam.
Co?
Takich rzeczy to ja nie znam.
No, nie grasz nigdy na
Ja jadę.
Co to?
automatach?
Mm.
Co ty gadasz?
Nie rozumiem. Co to?
No nie.
O, to nie jest...
Trochę chaotycznie, ale...
Tata! To jest nie jest oryginał.
Co?
Mam nie oryginał tego. To jest nie oryginał.
Patrz, to... Które nie oryginał?
To? To jest drugi level. Weź mi...
Ja miałem całą czarną, oryginalną taką.
Całą?
No.
Mhm. A ile tu?
Nie wiem, ale tu jest. Co?
Atari nie inna.
No to to niczego to chodzi.
Całkiem inna, jak ja pamiętam.
No to co sobie tam pograć.
Kamil!
A to z Pegasusa.
Na dwóch coś! Co? Co się Bóg?
Po co?
Nie działa. O! Ja chodzę. Na to, na to. Na to. Tylko to!
Nie działa.
To! To! Nie.
Co jest?
Nie działa. Nie wiem, ale czekaj.
A to co? Mogę zagrać?
Skąd?
Nie.
Nie, tylko coś nowi.
Muszę się zdecydować.
Ej, Kamil, tata!
Kamil, czy on działa? Kamil.
Ja.
Tak, on działa.
No. Kamil, zobacz.
Co to, Mario?
Kamil.
Co jest?
Patrz.
Co?
Kamil. Pa. Nie pamiętam się.
Nie, ja dam Sonika. Ej, Sonic tu jest! Mario?
Mhm. O, wyłączyło się. No, Mario.
Nie.
No graj.
Nie wiem, ale tu jest Sonic przecież.
Nie umiesz grać?
Sonic mam.
No.
To...
Jest takie małe Mario.
No takie małe.
Co robisz? Amiga. A gdzie jest na kasety to ten, co się ustawiało?
Nie wiem.
Taka była ten. Tam jest Pegasus. Strefa Pegasusa.
Kamil! Zobacz, tu.
A można pograć w grę normalnie też. Słyszysz?
No nic ciekawego.
Nie, dla mnie to jest ciekawe rzeczy. Tylko tej nie mogę sobie przypomnieć. Ale PS1 nie mają. Wiesz? Gdzieś mam leżeć PS1 jeszcze. Fajnie. Xbox.
Co to jest?
Kamil?
Kamilek?
Kamil?
Ale PS1 pan brakuje.
Tam się.
No wiesz.
Może tak być.
No. Jeszcze leży na strychu. Nieprzerobiona nawet. <laughs>
A co jeszcze to robisz?
Zobacz, jakie tu fajne.
Nie idę tu.
To jest dopiero konsola, nie? Fajne, pasuje mi ładnie.
Tak?
Tak.
Co robisz?
Nagrywam.
Ja by chciałem jeszcze coś powiedzieć.
No, tam są gry.
Idziemy, nie?
Tam tylko tam chyba koło tego pana chyba grałem.
A to co to jest?
O, taką miałem oryginalną.
To są?
Taką miałem. I to taka była.
Ja coś buduję. No ja coś buduję sklep.
Idziemy, tak, chłopcy?
Poczekaj chwilę jeszcze, jeśli chcą. Dobra. To wszystko obeszli. Także miłego dzionka.